W Sobiesław Zasada Automotive wierzymy, że każdy Mercedes zasługuje na najlepsze traktowanie, bez względu na kolor, model czy wiek. Większość pojazdów marki Mercedes-Benz na polskich drogach to samochody starsze niż cztery lata. Duża część tych pojazdów nie jest obsługiwana w autoryzowanych serwisach. Właśnie dlatego stworzyliśmy program Karta Klienta Mercedes-Benz. Dzięki programowi oferta autoryzowanego serwisu staje się korzystną alternatywą wobec usług niezależnych warsztatów. Z kartą uzyskasz trzydziestoprocentowy rabat na usługi serwisowe i przeglądy okresowe. A dzięki naszej gwarancji mobilności ty i twoi bliscy możecie liczyć na naszą pomoc w każdym miejscu. Dowiedz się, co jeszcze zyskasz, przystępując do programu. Wejdź na w w w kropka mercedes benz kropka p l ukośnik karta. Zarejestruj się i wypełnij formularz. Po paru dniach otrzymasz od nas zestaw powitalny, zawierający kartę klienta i praktyczny folder z opisem naszych ofert i korzyści. Zapraszamy do salonów i punktów serwisowych Sobiesław Zasada Automotive.